I witam Was po raz kolejny. Słuchajcie, dzisiaj Wam przekażę jakby prawdziwą historię mojego znajomego leśniczego. I ja go ostatnio spotkałem w tamtym tygodniu, akurat na ulicy. Pytał się, czy mam 80 groszy mu pożyczyć, bo brakuje mu do piwa. Dałem mu tą złotówkę, już mniejsza o to. Czasem pomagać, jak ktoś jest w potrzebie, wiadomo, trzeba pomóc. Bo to teraz tak, słuchajcie, ja bym tej historii nawet wam nie opowiadał, ale tylko dlatego wam opowiem, że akurat go spotkałem i poruszyliśmy bardzo ważny, ważny temat, ale to może na samym końcu, bo tak od razu jak powiem na początku, to będzie to takie niezrozumiałe, nie wiadomo o co chodzi i tak dalej. To w ogóle by nie miało żadnego sensu. Ale dobrze, jest to ogólnie jego historia, którą on mi kiedyś opowiedział w cztery oczy, ale to było, nie wiem, jakoś 4-5 lat temu, mogę nawet wam tak powiedzieć. I w każdym bądź razie tak, on mieszka w takiej starej poniemieckiej leśniczówce. I kilka lat temu, słuchajcie, przechodził prawdziwe piekło, ponieważ był opętany i przechodził przez cały ten, jakby to się mówi, egzorcyzmy, przez te całe egzorcyzmy przechodził. Ale dobrze, zatem co tam mu się takiego przytrafiło? Jako że był tam normalnym leśniczym, to sobie tam mieszkał, mieszkał. I w każdym bądź razie przez kilka lat było wszystko dobrze, ale jednej nocy się obudził i wziął łopatę do ręki, wyszedł, słuchajcie, przed tą swoją leśniczówkę i zaczął kopać, słuchajcie, dziurę. No coś niewyobrażalnego. Ktoś się budzi w nocy i idzie kopać po ciemku ogólnie dziurę. No, trzeba być naprawdę, no, coś nie tak. W każdym bądź razie rano się obudził w łóżku i był cały, cały brudny, całe ręce miał brudne z piachu, no, z ziemi, z wszystkiego. I czuł się taki zmęczony, jakby coś kopał, jak nie wiadomo, jakby z jakiejś roboty wrócił, słuchajcie, to jest no, naprawdę, no nie do wytłumaczenia, co tam się w ogóle mu przydarzyło. No i słuchajcie, gdzie już potem wyszedł przed tą swoją leśniczówkę, no zobaczył, że na jego podwórzu jest wykopana dziura, no tak do połowy pasa, powiedzmy, on tak mówi, mniej więcej. I on nie wiedział, kto to wykopał, co to się mu w ogóle stało. Dlatego tą dziurę, słuchajcie, zakopał z powrotem i nie wiedział, co się ogólnie dzieje.
I po prostu myślał, że już jest po sprawie, że ktoś sobie po prostu robi jakieś jajca. Dlatego dał sobie z tym spokój, ale tutaj słuchajcie, przyszła znowu kolejna noc i zaś to samo, zaś łopata w ręce i zaś kopie. I tak jakby mu, ale tak jak słuchajcie, tak jakby mu coś kazało to kopać. Mówi tu kop, tu kop, masz wziąć łopatę i masz kopać. No i o co tu teraz chodzi? Bo tu w ogóle się zaczynają prawdziwe, słuchajcie, cyrki dziać. No i teraz tak, znowu była kolejna, <laughs> druga dziura, tylko że w innym miejscu. I to tak, on wtedy to zrozumiał, że coś jest z nim nie tak i jakby mu coś kazało. I tutaj, słuchajcie, się zaczynają jego prawdziwe kłopoty, ponieważ on jednak stwierdza, że tutaj mogą być jakieś duchy, coś takiego i dlatego postanawia, że wezwie kogoś, kto się zajmuje duchami. No i tu słuchajcie, teraz tak, przyjeżdża pewna pani, która się tym zajmuje, takimi sprawami, duchy i tak dalej. Ale ona tylko jak, słuchajcie, podeszła do jego furtki, powiedziała, że dalej nie wejdzie, że tu jest taka zła siła, z którą ona sobie nie da rady, sobie nie poradzi po prostu. A przede wszystkim ta zła siła jest chciwa. No i ta pani nie wzięła od niego ani złotówki, chciał jej zapłacić ten leśniczy, ale ona nie wzięła ani złotówki od niego. Ona mu jeszcze powiedziała, żeby spróbował wezwać kogoś mocniejszego, bo ona sobie po prostu nie da rady. I odjechała swoją, słuchajcie, swoją drogę powrotną. No i słuchajcie, jeszcze nie wiemy, o co tak naprawdę chodzi, ale tutaj dopiero się zaczynają dziać prawdziwe cyrki. No i tak, leśniczy jeszcze raz zdecydował się, że wezwie kogoś, kto się zajmuje tymi duchami i tak dalej, i tak dalej. Przyjechała kolejna pani i słuchajcie, ona również stwierdziła, że jest tutaj jakaś bardzo zła siła, ale to słuchajcie, ona tak jakby dodatkowo się połączyła z tamtym światem i od razu jednak stwierdziła, że, znaczy jednocześnie stwierdziła, że w tym domu jest jakiś zły duch, ale jest on bardzo zły, a przede wszystkim chciwy. On jest przywiązany do złota, które się znajduje tu u pana, na pana posiadłości. Ale tak, jeszcze mu dodatkowo powiedziała, że ani pan, ani ja, ani nikt inny tego złota nie znajdzie. Ale duch chce to złoto odzyskać, ponieważ jest bardzo, bardzo chciwy i chce je odzyskać. Aha, jeszcze bo właśnie zapomniałem wam jakby to powiedzieć, zaznaczyć przede wszystkim, że to słuchajcie, to nie ta babka, która się zajmuje tymi duchami, to nie była jakaś tam wróżka czy coś takiego, tak jak wróżbita macie, prawda, że siedzi sobie na antenie w telewizji, wy do niego dzwonicie, chcecie się zapytać o swój stan zdrowia, on się was pyta, jak się pani czuje, wy odpowiadacie, że źle. On od razu stwierdza, że widzi u państwa chorobę, no także no, nie, to była akurat konkretna, konkretna babka.
Ona jakby dodatkowo jeszcze opowiedziała historię tego miejsca. I co tutaj, słuchajcie, się mogło wydarzyć teraz, bo tu jest naprawdę ciekawa historia się zaczyna. No i teraz tak, ona w tych swoich wizjach ujrzała coś takiego, że na miejscu, gdzie stoi teraz leśniczówka, kiedyś w dawnych czasach stała karczma za czasów jeszcze Napoleona. Ponieważ tutaj zaraz przebiega jakby główna droga idąca w las i tamtędy się poruszały wojska napoleońskie, ale to też nie tylko napoleońskie, bo potem pierwsza wojna światowa i druga. Zresztą ja to sprawdziłem, to wszystko potwierdza, że coś takiego miało miejsce. Ale w każdym razie ona jednak stwierdza, że tam właśnie za czasów Napoleona stała karczma. I kiedyś w tej karczmie zjawił się ranny żołnierz francuski, jakby z tego wojska Napoleona. Ale on, słuchajcie, był bardzo chciwy. Miał przy sobie zrabowane dobra z Rosji. Były to jakieś cenne złote przedmioty. No i tu, słuchajcie, mogłoby to świadczyć, że coś tutaj jest no nie tak i może być to prawda, że próbuje je odzyskać. Ale co tu się stało teraz? Bo ona tutaj widziała zabójstwo, cierpienie tego żołnierza. I dodatkowo, słuchajcie, ona stwierdziła, że ten żołnierz mógł być ranny, ponieważ cierpiał. I był bardzo przywiązany do tych swoich cennych przedmiotów. Ale ona tak jakby przewidziała, że ktoś tam na niego czeka w tej karczmie i tam został zamordowany. A złoto, które miał przy sobie, gdzieś ukryli koło posiadłości właśnie tej starej leśniczówki. I do dzisiaj jeszcze nikt tego złota nie widział na oczy. I co może właśnie świadczyć, że ten żołnierz jest bardzo przyzwyczajony do tego złota i on chce je odzyskać. Mimo że już nie żyje, ale jako duch chce być przy tym złocie. No i tutaj teraz ona stwierdza, że to złoto jest ukryte. Ona jakby próbowała się jeszcze z tym duchem jakby porozumieć, żeby odszedł, żeby zostawił to miejsce w spokoju, ale no nie da rady. No jest to po prostu dla niej za duża siła. No i tutaj jest potrzebny egzorcysta. Dlatego no, postanowili wraz z leśniczym, że tak zrobią i wezwią egzorcystę, przepraszam bardzo. No i dobrze, jak już egzorcysta przyjechał. To też tak nie było, że od razu zadzwonił i już był na miejscu. Nie, nie, to jest przeprowadzana cała jakby rozmowa, co, jak, o co chodzi, co się dzieje w domu i tak dalej. Nie to, że zadzwonicie, od razu przyjedzie. To jest bardzo poważna sprawa i temat, żeby coś ogólnie takiego wzywać, taką pomoc. No ale dobrze, jak już później Później dotarł na miejsce ten egzorcysta. No stwierdzają wszyscy, że coś tutaj się jednak dzieje i że no będzie pan musiał przejść egzorcyzmy. I też tutaj, kurczę, no może to też nie pomóc, ponieważ duch jest bardzo chciwy. No i dobrze, słuchajcie, leśniczy się zgodził na te całe egzorcyzmy. Przeszedł je, wszystko się udało, nic nie pamiętał, co się z nim działo podczas tych egzorcyzmów. Ksiądz egzorcysta mu później tylko powiedział, że się tarzał po ziemi od ściany do ściany. No i wszystko się udało. Na tą chwilę obecną jest w tej jego leśniczówce spokój. Duch jakby został odesłany na tamten świat. Egzorcysta też również powiedział, no w tej chwili będzie spokój. Nie wiadomo, czy on też się tam nie będzie chciał jakby upomnieć o to swoje złoto i czy nie będzie próbował się wrócić z tamtego świata. Ale w każdym razie odszedł w tej chwili tak jakby na zawsze, można powiedzieć. <clears throat> No i tutaj słuchajcie, ta cała historia tego opętanego mojego znajomego leśniczego by się skończyła, dopóki nie to, że on mi też kiedyś tą historię właśnie opowiedział cztery oczy. Słuchajcie teraz tak, bo ja kiedyś wziąłem wykrywacz i tutaj nie ma co ukrywać, pojechałem do niego, do tej leśniczówki i szukaliśmy tego złota. Tu nie ma co, nie będę was tutaj ściemniał. Szukaliśmy w piwnicy, szukaliśmy na strychu. Na strychu to było właściwie poddasze. Znaleźliśmy trzy skrytki, ale były puste. Po prostu były takie belki, takie wycięte otwory i to były jakby później zasłaniane taką listewką, ale były puste, no niestety. W piwnicy też szukaliśmy, chodzi tutaj o piec, też nic, sam coś pipczało, ale to były jakieś pierdoły, jakieś druty. Szukaliśmy też u niego w kuchni i w ogóle we wszystkich takich pokojach, gdzie on miał, ale też nic, sam pipczało, ale to najprawdopodobniej były kable, bo on później coś mi potem mówił, że tam trochę tej ściany nakłuł, musiał to potem zaś gipsować i tak dalej, że tam nic nie było. Ale do czasu, aż mnie spotkał ostatnio. No i tak jak wam mówiłem wcześniej, spotkałem go ostatnio i się zapytał mnie, czy mam mu pożyczyć 80 groszy do piwa, bo mu brakuje. Dałem mu złotówkę, mniejsza o to. No i tak słuchajcie, rozmawiamy, rozmawiamy. I on do mnie w pewnym momencie tam opowiada mi o swoich problemach, no wiadomo, każdy jakieś ma. Ale mniejsza o to, słuchajcie. I on się mnie pyta, czy ja mam wykrywacz. No ja mówię, no niestety, słuchaj, że no nie mam już, bo musiałem sprzedać, była taka sytuacja. Aha, on to zrozumiał, a w każdym bądź razie on mówi, szkoda, bo był u mnie gościu też z wykrywaczem ostatnio, ale ten wykrywacz był chyba słaby, mówi, bo nic nawet nie pokazywał, znaczy nie pokazywał kolorów, tylko pipczało, no to może jakiś saper czy coś takiego.
No i w każdym bądź razie, no niestety no nie mogłem pożyczyć, ale mu odpowiedziałem, że jak coś załatwię, to tam u ciebie się zjawię. No i on właśnie mówił o tym, że tam były, że w piwnicy były wylewane, jakby wylewana podwójnie posadzka. Fundamenty to jakby na siebie posadzka i jeszcze raz była wylewana, coś takiego, było robione dwa razy. No i teraz pytanie, czy tam coś może nie jest schowane. Ponieważ tak jak ta babka gadała, co się zajmowała duchami, że tam tego złota nikt nie znajdzie. On szukał kiedyś jeszcze na podworze, koło studni, tam znalazł jedną skrytkę. Tam była pewna rzecz, o której nie mogę powiedzieć. Musiał później na policję oddać, żeby nie mieć kłopotów, bo to różnie bywa. Też przy studni znalazł monetę, a to była z papieżem. Jakimś tam nawet nie wiem, bo nie pamiętam. I on później sprzedał, <clears throat> bo tak tego nie zbiera. No a co do tej posadzki wylewanej dwa razy, no coś tam pipczy i na pewno się tam u niego zjawię. Tam jeszcze na podwórzu są jakieś fundamenty, jakby takie piwnice kiedyś były. Tam już jest zasypane gruzem, ale widać, że są jakieś fundamenty. Czy może tam ktoś tego złota nie schował i to tak sobie tam jest do naszych czasów. No to jest, słuchajcie, no ciężka sprawa w tej chwili, ale myślę, że jak się jakoś się ogarnę na wiosnę, to też tam pojadę i może nawet tam nakręcę materiał z tego, jeżeli ten leśniczy pozwoli. No i jeżeli by się okazało, że ta będzie piprzeć fajnie na kolor w tej posadzce, to może być naprawdę ciekawie. Tylko trzeba będzie to kłuć, to będzie <laughs> problem. Ale myślę, że jakoś się tam zorganizujemy również i będziemy działać. No i cóż, ja w tej chwili się z wami żegnam i do usłyszenia.